Cześć, witam was w moim kolejnym odcinku z gry Minecrafta. Tym razem pokażę wam fajny mod X ray. Znajdziecie go pod linkiem i na końcu filmiku. Tak, to jest ruda szmaragdu. To więc w tym modzie chodzi o to, że jak klikniemy przykładowo X, to wszystko nam widać, co mamy pod ziemią. To nie kasuje ziemi, nic, tylko widać, że tak. O, tam zombie chodzi. Drugi. A jak klikniemy C, to wszystkie jaskinie będzie widać i lawy. Lawy to chyba zawsze widać, tak. To ja teraz przykładowo znajdę diamenty. Okej. Do samego dna okopię. O, tu są diamenty. O, sporo tych diamentów jedno koło siebie, ale wykop to wszystko. Chyba 100 lat roboty. Tu będzie. Ciemno się robi, to nie lawa, lawa nie. To pochodnia tu była. O! Oj. Ja klikam C. I tu będzie diament, tu, tu, tu. I znaleźliśmy ogólnie 4 diamenty. I tam są, tu są, tu, tu, tu. I to taki przydatny bardzo mod, jak ktoś lubi mieć dużo takich ogólnie. Ile tam creeperów? Czekaj, sprawdzę to. To bardziej tu. Skąd tam tyle creeperów? Jakby po prostu ten mod się dość łatwo instaluje, wystarczy go... No, wszystko pisze na tej stronie. Gdzie się przeniesiecie, jak klikniecie w link. Teraz w dół. Jeszcze troszkę. O! Ale bym miał przejebane. 1, 2, 3, 4, 5. 5 creeperów. Miło. A nie wiem, skąd się wzięli. To więc to w tym odcinku to na powierzchni jeszcze. To, a. 2 lata później.
Oluju. Ile jeszcze? Chwilka. O. Oj, spadło. To więc mam nadzieję, że odcinek mój pierwszy o modach. Mam już kilka odcinków, ale to jest o modach odcinek. Się podobał. Będzie ich więcej. O różnych modach. Jak je zainstalować, to wystarczy kliknąć jak zainstalować mod. To ogólnie na tych stronach, gdzie będę wysyłał, to będzie tam pokazane, napisane, napisane, nie pokazane, napisane. To więc mam nadzieję, że odcinek się podobał. Łapki w górę i cześć.